W ostatnich latach prawdziwym hitem na rynku stają się projektory tego typu, czyli o małej konstrukcji, które są w pełni mobilne i które oferują naprawdę niezły stosunek jakości do ceny. Jednym z takich przykładów może być ten oto projektor Kiano Vision, który normalnie kosztuje siedemset złotych, ale z moim kodem rabatowym można go dostać za mniej niż sześćset, bo otrzymujecie piętnaście procent rabatu. Dzięki czemu tutaj od razu Wam na wstępie mogę powiedzieć, że to jest całkiem niezła propozycja, szczególnie jeśli chcecie zapewnić sobie fajny obraz, na przykład podczas wyjazdu, albo zamiast kupować dziecku telewizor, postawicie właśnie na takie urządzenie, lub w innym jeszcze przypadku chcecie po prostu pokazać coś w szkole, czy na przykład pracy i jesteście w stanie stworzyć komfortowe warunki właśnie dla tego projektora. A co to w praktyce oznacza, tego dowiecie się wszystkiego w tym filmie, także jeśli jesteście zainteresowani, jeśli poszukujecie tego typu projektora, to jak najbardziej wydaje mi się, że warto dać mu szansę. Oglądajcie do końca. I tak jak wspomniałem już na samym początku, obecnie trwa promocja, gdzie płacicie za ten projektor mniej niż sześćset złotych, ze względu na to, że otrzymujecie piętnastoprocentowy rabat względem tej normalnej ceny na poziomie sześciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. W skład zestawu wchodzi oczywiście sam projektor, dodatkowy akumulator, który od razu Wam tutaj powiem, że naprawdę fajnie się spisuje i jest to bardzo duży atut, ponieważ potrafi wytrzymać około stu do nawet stu dwudziestu minut bez zewnętrznego doładowania się, a całość dopełnia ta fajna torba, która powoduje, że w łatwy sposób można przemieszczać się właśnie z tym projektorem i na przykład zabierać go gdzieś ze sobą na wyjazd lub po prostu brać do pracy, gdybyście na przykład w biurze chcieli coś pokazać. Natomiast zacznijmy od początku, czyli od konstrukcji tego typu projektorów. To, co wzbudza w nich właśnie zachwyt, to to, że są ultramobilne i z drugiej strony nie trzeba już się za bardzo męczyć z ustawieniem ich, co mogło być pewną zmorą w przypadku tych dużych, starszych, albo wręcz bym powiedział po prostu takich klasycznych projektorów, które trzeba umieć dobrze zamontować, postawić na jakiejś półce, no albo najlepiej mieć statyw, na nim go właśnie wygodnie zamontować. Tutaj w przypadku tego projektora, a raczej dzięki tej konstrukcji, która posiada taką stopkę, jesteśmy w stanie w zasadzie w dowolnym miejscu umiejscowić właśnie ten projektor, a następnie później rzucić sobie w dowolne miejsce też ten obraz. Tutaj ten obrót wynosi nawet dwieście trzydzieści stopni, możecie go obrócić w zasadzie o więcej aniżeli połowę, także naprawdę to się przydaje w momencie, w którym chcecie postawić na przykład taki projektor na kanapie albo na przykład na parapecie. No i właśnie opierając się o takie klasyczne przedmioty codziennego użytku, właśnie sobie puszczać na przykład jakiś film, czy pokazywać zdjęcia lub filmy z jakiegoś waszego wyjazdu. To jest naprawdę kapitalna sprawa i tutaj nawet nie chodzi o stricte ten model od firmy Kiano, ale miałem okazję testować już bardzo wiele tych projektorów właśnie z tego typu konstrukcją i naprawdę zawsze sobie to cenię. Natomiast tutaj to, co od razu jeszcze można powiedzieć, to to, Że kapitalną sprawą przy tym projektorze jest, że już w tej cenie macie od razu zewnętrzny akumulator. Okej, nie będziecie na nim w stanie wytrzymać całego weekendu, a bez zewnętrznego źródła zasilania odtwarzać sobie przez wiele godzin filmy, ale przez te dwie godziny albo prawie dwie godziny jak najbardziej jest to możliwe. Wystarczy, że za pomocą przewodu podepniecie właśnie projektor do tego zewnętrznego akumulatora i od tak dzięki temu prostemu sposobowi jesteście sobie w stanie zafundować bezprzewodową projekcję filmu w zasadzie w dowolnym miejscu, chociaż z pewnymi ograniczeniami, ale sobie zaraz do tego przejdziemy. Także tutaj mi się podobają te naprawdę dwa rozwiązania, jeśli chodzi o sam ten obrót tego projektora, a także o ten zewnętrzny akumulator. Bardzo dobre pomysły. Z drugiej strony oczywiście mamy możliwość podłączenia zewnętrznych rzeczy, między innymi jest tu port H D M I, U S B w standardzie A, wejście na mini jacka, no i oczywiście wejście też na kabel zasilający, gdybyście nie chcieli używać tego zewnętrznego akumulatora, tylko od razu podpiąć się po prostu do zasilania. Także są tutaj te najbardziej podstawowe i w zasadzie najbardziej potrzebne złącza, dzięki czemu nie ma problemu, żeby podłączyć z jednej strony laptopa, konsolę, czy po prostu na przykład jakiś dekoder, aby odtwarzać sobie różnorakie filmy, czy mieć dostęp do normalnej telewizji. Natomiast to, na co warto jeszcze zwrócić uwagę, to mamy oczywiście moduł Wi-Fi w standardzie Wi-Fi sześć oraz Bluetooth pięć dwa. To w połączeniu z systemem operacyjnym Android jedenaście gwarantuje nam dostęp do przeróżnych funkcji, które mogą współgrać idealnie z waszym tabletem, telefonem czy również laptopem. A mianowicie mając Androida czy nawet iPhone'a jesteście w stanie podłączyć się do tego projektora i w bezprzewodowy sposób pokazywać na przykład zdjęcia, pokazywać filmy z jakiegoś wyjazdu, czy po prostu odtwarzać sobie jakieś klipy bezpośrednio z Netflixa, YouTube'a czy innych aplikacji, w zasadzie dziesiątek aplikacji, które możecie sobie tutaj normalnie zainstalować. Mega fajna sprawa i to, co się tutaj ceni, to to, że nic tak naprawdę więcej ze sobą nie musicie zabierać, tylko na przykład bierzecie ten projektor i wasz telefon, który zawsze macie w kieszeni na jakiś wyjazd i od tak możecie sobie oglądać dowolne filmy, na przykład z biblioteki Netflixa, albo puszczać coś, co macie bezpośrednio na waszym telefonie. To jest już też pewien standard, ale jednak warto to docenić, że nie trzeba już nawet posiłkować się kablem H D M I i łączyć go z laptopem, tylko zabieracie to jedno urządzenie. Co więcej, jakbyście się uparli, to nawet nie trzeba podłączać zewnętrznych głośników, ze względu na to, że ten projektor ma je wbudowane, ale mówiąc szczerze, jeśli liczycie na naprawdę dobre wrażenia audiowizualne, mówię też w kontekście oczywiście tej ceny, to podłączyłbym sobie jakiś zewnętrzny głośnik na Bluetooth, aby po prostu doświadczyć więcej basu, aby ten dźwięk był bardziej szczegółowy, no bo tutaj nie ma tragedii, żebyśmy się też dobrze zrozumieli, ale na jakieś super wrażenia to raczej nie możecie liczyć, taka jest przynajmniej moja opinia i ja bym rekomendował po prostu podpięcie czegoś zewnętrznego. Jeśli chodzi o samą konfigurację, nic prostszego, w zestawie jest oczywiście pilot, dzięki czemu możecie sobie ustawić poszczególne właśnie opcje, personalizować je tak naprawdę pod siebie. To, co jest warte zaznaczenia, to to, że jest tutaj funkcja automatycznej korekcji obrazu, więc możecie ją sobie włączyć i tak naprawdę nie musicie nawet regulować takiego dziwnego formatu obrazu, tylko system za Was to zrobi i działa to naprawdę nieźle, chociaż dopuszczam opcję, że czasami lepiej jest samemu sobie to pod swoją ścianę po prostu skonfigurować, ze względu na to, że zwłaszcza jeśli położycie ten projektor na jakiejś nieregularnej powierzchni, na przykład na jakimś oparciu, na kanapie, whatever, to wydaje mi się, że takie manualne dostrojenie tego może być lepsze. Jeśli natomiast mielibyśmy powiedzieć sobie o kwestii wyostrzenia obrazu, to tutaj nie ma tej inteligentnej, automatycznej funkcji, ale mówiąc szczerze, w tym budżecie byłoby to ciężkie i trzeba posiłkować się po prostu tym pokrętłem, które znajduje się na górnej części tego projektora. Zajmuje Wam to dwie trzy sekundy i obraz jest oczywiście wyregulowany, więc nie jest to duży problem, ale zaznaczam, że musicie po prostu to robić sami. No i jest też oczywiście sporo opcji, dzięki którym możecie na przykład w naprawdę dziwnych albo po prostu nietypowych miejscach zawiesić ten projektor, jak chociażby umiejscowienie go na jakimś stelażu pod sufitem, aby wyświetlać na przykład jakieś prezentacje i tak dalej. Jeśli chodzi o samo działanie tego systemu i samego projektora, nie mogę się przyczepić, może nie jest to jakiś demon prędkości, czasami musicie mu dać chwilę dłużej, aby sobie pomyślał, wczytał daną funkcję, ale ogólnie nie zacina się, działa to naprawdę płynnie, jak na projektor tej klasy. Uważam, że naprawdę fajnie się spisuje. Natomiast jeśli chodzi o to, co najważniejsze przy tego typu sprzętach, czyli o jakość i jasność samego obrazu, powiedzmy sobie szczerze, projektory tej klasy mają pewne ograniczenia, ograniczenia polegające na tym, że raczej nadają się do pomieszczeń, gdzie macie kontrolę nad światłem, to znaczy, że z jednej strony jesteście w stanie w czasie projekcji wyłączyć wszystkie lampy, ale z drugiej strony zasłonić po prostu też okna, chociaż czasami nie jest to aż tak konieczne, bo pokażę Wam dwa scenariusze, w tym jeden, gdzie nie zasłoniłem wszystkich okien i nie było zupełnej ciemności, a obraz i tak sobie nieźle radził. Natomiast tutaj ta charakterystyka samej jasności na poziomie stu pięćdziesięciu ANSI lumenów wygląda niezbyt imponująco, ale w praktyce Wam powiem, że nie ma tragedii. Wielkość obrazu tu jest rekomendowana pomiędzy trzydzieści dwa a sto dwadzieścia cali, a rozdzielczość wynosi tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia i wydaje mi się, że w tej klasie projektora, w tym budżecie, no ciężko oczekiwać czegoś więcej. Generalnie patrząc na ten pierwszy scenariusz, a raczej oglądając ujęcia z projekcji w momencie, w którym zasłoniłem wszystkie rolety i było naprawdę ciemno w całym domu, ten obraz jest bardzo dobry. Nie można tutaj powiedzieć, że ten obraz jest wyblakły, kontrast jest tutaj naprawdę na przyzwoitym poziomie i nawet bym zaryzykował stwierdzenie, że można przy użyciu tego projektora zafundować sobie taki wieczór filmowy. Nie będzie to porywająca jakość, trzeba sobie to wprost powiedzieć, ale patrząc na cenę, ten obraz jest naprawdę dobry, a niektórzy nawet mogą powiedzieć, że coś więcej aniżeli dobry. Natomiast tak jak Wam mówię, tutaj widzieliście ujęcia w momencie, w którym miałem kontrolę nad tym światłem i zasłoniłem po prostu wszystkie rolety w trakcie nagrywania też tego klipu. Jeśli natomiast nie mielibyście takich możliwości albo chcieli użyć w pracy, w jakiejś sali konferencyjnej tego projektora, gdzie w ogóle na przykład nie ma żaluzji, nie ma rolet, no to można powiedzieć, że ten obraz będzie widoczny, no ale jednak da się odczuć, że tutaj ta jasność samego tego projektora nie jest jakaś mega topowa. Natomiast to nie jest też tak, że nic nie widzimy oczywiście.
Bo nawet w tym scenariuszu, gdzie były odsłonięte okna, generalnie ten obraz jest widoczny i można sobie pograć czy pooglądać jakieś treści właśnie przy użyciu tego projektora. Tutaj po prostu w tym przypadku no nie można się spodziewać już jakiejś porywającej jakości. No i generalnie przy ogólnie tej klasie projektorów raczej zaznacza się, że warto kontrolować jednak to światło, bo po prostu można wycisnąć wtedy z tych projektorów znacznie, znacznie więcej. Także to, co chcę podkreślić, to to, że ten obraz może być dobry, tudzież bardzo dobry w momencie, w którym macie zaciemnione te pomieszczenia, natomiast ta jakość spadnie raczej do takiej przeciętnej, kiedy będzie naprawdę dosyć jasno i żadnej rolety w waszym domu nie będziecie w stanie zasłonić, albo będziecie chcieli coś pooglądać o dwunastej w południe. Natomiast zbierając do siebie te wszystkie rzeczy, o których wam powiedziałem, patrząc na design, konstrukcję, no i opierając się na samej cenie, również tej promocyjnej, czyli mniej niż sześćset złotych i dokładając również do tego zapewnienie producenta, że sama lampa powinna wytrzymać dobre kilkadziesiąt tysięcy godzin. Tutaj firma Kiano podaje nawet wartość pięćdziesięciu tysięcy godzin. Ja nie jestem oczywiście w stanie w tego w żaden sposób przetestować, więc nie będę się odnosił. Natomiast patrząc na te rzeczy, które miałem okazję przetestować i o których Wam mówiłem, powiem Wam, że to jest naprawdę niezła propozycja. Nie jest ona dla bardzo wymagających osób. Nawet te średnio wymagające osoby mogą chcieć czegoś więcej, co oczywiście też się będzie wiązać z wyższą ceną, ale jeśli nie chcecie zapłacić więcej, bo na przykład ma być to urządzenie tylko dodatkowe, w żaden sposób nie chcecie zastępować telewizora, ale potrzebujecie sprzętu na przykład na jakieś wyjazdy albo od czasu do czasu chcecie coś zaprezentować w miejscach, gdzie w ogóle nie ma żadnego wyświetlacza telewizora, to myślę, że warto jak najbardziej zainteresować się tą propozycją, bo to, co ją wyróżnia, to ta konstrukcja, która naprawdę pozwala na duży komfort, jeśli chodzi o umiejscowienie go. Mamy też fajny system, możliwość łączności nie poprzez same wejścia, złącza, różne kable, tylko również za pomocą bezprzewodowego przesyłania, za pomocą na przykład Wi-Fi, podłączenia się bezpośrednio do tego rzutnika i pokazywania sobie coś z telefonu. Także to jest naprawdę mocny punkt, przewaga właśnie tego projektora. Jeśli chodzi o samą jakość, tu odniosłem się już dosyć szeroko, jakbym ją ocenił. Raczej będziecie w stanie wykrzesać z tego urządzenia więcej jakości w momencie, w którym będziecie sterować, a raczej zarządzać dobrze światłem, a raczej jego brakiem, bo w przypadku tego, jak macie mocno nasłonecznione mieszkanie i nie jesteście w stanie nad tym zapanować, no ten obraz będzie mocno średni, ale w innych przypadkach jak najbardziej zadowalający. Także gdybyście byli zainteresowani zakupem tego projektora od polskiej firmy z gwarancją dwudziestu czterech miesięcy, to jak najbardziej można to też zrobić. Link łącznie z kodem promocyjnym jest oczywiście w opisie tego filmu, więc tam Was odsyłam, a ode mnie to już by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!